Wiecie co, ludzie, ja sobie to odpuszczę, bo mnie ciekawi bardzo, czy mogę tam iść, czy ją tam mogę spotkać. Jakoś tak mnie to ciekawi, więc... Zapomniałem, że tu mamy zakazany las, mamy bijącą wierzbę. Tu mamy tam Quidditcha się gra. Wyzwanie Diffindo. Nie pamiętam, ile było wyzwań, ale... <clears throat> Ten. Dobra, to według mapy musimy iść na górę na razie. Potem musimy skręcić tam i w lewo i po schodach. O, tutaj.
Nie mam czasu gadać, zwłaszcza z tobą.
Okej. Teraz chyba tam w prawo będą schody jakieś. <clears throat> O, zaraz będzie ten główny hall, jak się nie mylę. Tak, my jesteśmy tu. Czekajcie, bo nie wiem, jak my mamy iść. Ła!
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Możesz cholera, co to było? Całe HP se zjechałem, ale mamy dwa eliksiry jak coś, lecz nie będę ich w tej chwili zużywał. No dobra. Już myślałem, że muszę wyjść z tej lokacji, wejść. Ona fajnie wygląda tak jakoś. O nie!
Hej, Harry, chcesz coś kupić?
Ja zaraz jemnę, muszę wam powiedzieć. A tu takie małe wciśnięte zdjęcie. <laughs> Lol. <clears throat> Nie, ludzie, wiecie co? Ja wyjdę z tej lokacji. Ja tu jeszcze raz wejdę, bo tak to nie ma sensu. <laughs> Okej. Chyba tu. Chociaż, czekajcie, muszę sprawdzić, bo ta mapa to jakoś też dziwnie pokazuje czasem. Cały czas jakaś dziwna muzyka tu jest.
Łazienka jęczącej Marty. O nie!
O, jest tu, fajnie.
Muszę znaleźć ważną książkę. Lepiej idź poszukaj kart czarodziejów.
Okej. Nie zdążyłem.
Myślałem, że mogę wbić do kibla.
To łazienka dla dziewczyn, a nie dla ciebie.
No to co, Jezu? Dziewczynki są fajne. <laughs> Nie, dobra. Znaczy tak, ale... Tu jest ten taki fajny napis. Kota już tam nie ma, szkoda. A fasolka tam chyba leży. Ale już będziemy szli na lekcję. Na lekcję się śpieszę, ciekawe. <laughs> No jedziesz? Jedziesz. Pójdę jeszcze zasejfować grę raz. <clears throat> Hej, zajebiście. Tu są cztery spongify nawet. Dobra. A moglibyśmy iść chyba też lewą, tamtą stroną, ale już trudno. Okej, dobra. Nie przeskoczysz tego, fajnie. <clears throat> Dobra, to idziemy na tę lekcję już. Fajnie tą fasolką. Tu zaś ktoś biegnie.
Kończy mi się cierpliwość, Potter.
Pierdol się. Fajnie te drzewka wyglądają. Naprawdę.
Hej, Harry, chcesz coś kupić?
Nie, nie dzięki.
Alohomora.
Lepiej sobie tu tak stanąć. Wszystko będzie od razu do naszej kieszeni latać. A, akurat się odwróciłem, to jakoś nie działało. Cóż. O, tutaj się właśnie zielarstwo uczymy, ale... A, chciałem te fasolki zebrać.
Witajcie na drugim roku zielarstwa. Jeśli ktoś mnie zapomniał, to jestem profesor Sprout. Zabierzmy się do roboty. Dzisiaj nauczę was Diffindo, zaklęcia odcinającego. Harry Potter, czy zechciałby pan wyjść na środek i jako pierwszy nauczyć się zaklęcia?
Bardzo chętnie, profesor Sprout.
Udajesz Hermionę, czy co?
<clears throat> A, tu zaś ze strzałkami.
Teraz, panie Potter, proszę skupić wzrok na symbolu przed panem. Widzisz różdżkę? Zaraz zacznie się poruszać wokół znaku. Kiedy znajdzie się bezpośrednio nad strzałką, wciśnij odpowiedni klawisz. To ćwiczenie ma trzy części. W każdej musisz być dokładny, by przejść dalej. Pierwsza runda, start!
Teraz nie będę chyba nic mówił, nie wiem. Znaczy mówię, ale to tak. A jeszcze dwa razy.
Znakomicie, Harry. Przeszedłeś do następnego etapu lekcji.
Wow.
5 punktów dla Gryffindoru. Druga runda. Start!
Lekko zjebałem.
Jeszcze raz, panie Potter.
Mhm. Cóż, odejmą nam chyba punkty.
Tylko tak dalej, Harry. Robi się z ciebie znakomity czarodziej.
Ja wiem.
Znakomicie, Harry. Przeszedłeś do następnego etapu lekcji. 10 punktów dla Gryffindoru.
Tak jakby było 15.
Trzecia runda, start! Znakomicie! Zrobiłeś wszystkie ćwiczenia w świetnym stylu. 15 punktów dla Gryffindoru. Opanowałeś Diffindo, Harry. Zasadziliśmy dzisiaj nasiona chwały. A teraz przejdźmy do wyzwania Diffindo.